Dzisiejsza uroczystość odbyła się niemal w Wigilię Święta Niepodległości. Państwo polskie wówczas pamiętało o tych zasługach i część z tych osób zasłużonych otrzymała Krzyż Niepodległości. Krzyż, który właśnie od 2000 lat symbolizuje miłość, symbolizuje cierpienie, poświęcenie, ale także i zwycięstwo. Dzisiaj Państwo również otrzymali krzyż. Krzyż Wolności i Solidarności, który nawiązuje swoją formą, swoim kształtem do Krzyża Niepodległości. I Państwo, tak jak i tamte pokolenia sprzed ponad wieku, również poświęciliście swój czas, często swoje zaangażowanie, niekiedy swoje zdrowie, po to, aby znowu Polska mogła być krajem niepodległym.
Ważne wieści. Ktoś się o majątek kłóci, albo łatwy węszy żer. Zanim się ze snu obudzi, będę miał już maszt i ster. Budujcie arkę przed potopem, niech was nie mami głupców chór. Budujcie arkę przed potopem, słychać już grzmot burzowych chmur. Zostawcie kłótnie swe na potem, wiarę przeczuciom dajcie raz.